Siemano panowie, dzisiaj gramy mecz na wyjeździe przeciwko Orzeł Wysocko. Chcecie więcej takich filmów, to dajcie łapkę do góry. Niestety jakimś cudem mój telefon się wyłączył w pierwszej połowie, czyli tylko mam te nagrania z drugiej połowy, ale no. Asekuracja tutaj była, żeby jakimś cudem ta piłka nie wpadła.
Dobrze. W lewo bardziej, w lewo, w lewo. W lewo. W lewo. No ja ustawiam murek! Murek ustawiam!
Tutaj murek ustawiłem i się przesunąłem. Asekuracja znowu, ale piłka nie wchodzi nawet na teren bramki. Groźna wrzuta przeciwnika, ale przeciwnik to na... nie chciał na główkę, tylko chciał to nogą przyjąć. Łatwa obrona i rzucam do pomocnika defensywnego piłkę. Tutaj sam nawet nie wiem, co się stało, ale no, wyszło jak wyszło. Tutaj są na przykład momenty, jak mi odkleja, ponieważ już tak nic nie miałem do robienia na tej bramce. Tutaj to nawet nie uważałem, ponieważ nic nie miałem do robienia, a zobaczyłem, że leci sam na sam zawodnik, obroniłem to i obrońca od razu do mnie przy, przybiegł, bo on popełnił tam mały błąd, ale no, obroniłem to i wszystko ok.
On będzie wkręcał.
Spokojnie tutaj łapię piłkę bez problemu, wybijam piłkę do lewego skrzydłowego, no i tak dalej. Film jest taki krótki, ponieważ pierwsza połowa się ogólnie nie nagrała, a tutaj w drugiej połowie tylko coś mi się nagrywa i mało miałem strzał na bramek. To było wszystko i jak chcecie więcej takich filmów, to dajcie łapkę do góry.
Ole la final.
Nara.